Jak głupi pomysł mojej siostry prawie kosztował mnie karierę. Po całym dniu wykładów na uczelni wracałam do akademika, gdy dostałam rozpaczliwą wiadomość od mojej młodszej siostry Julki. Pomocy, jestem w mieszkaniu Martyny i coś się dzieje. Przyjedź. Martyna to jej koleżanka z roku, której rodzice mają apartament niedaleko kampusu. Julka często tam nocowała. Rzuciłam wszystko i pojechałam taksówką pod wskazany adres. Dzwoniłam do siostry, ale nie odbierała. Przed budynkiem stał radiowóz, co tylko spotęgowało mój niepokój. Na klatce schodowej usłyszałam krzyki. Wpadłam do mieszkania, którego drzwi były uchylone. W przedpokoju zastałam policjanta próbującego uspokoić roztrzęsioną dziewczynę. To moja siostra! Krzyknęłam. Cóż się dzieje? Wtedy z pokoju wyszła Julka. Cała i zdrowa, z kamerą w ręku. Za nią stała grupka rozchichotanych studentów. Niespodzianka, to eksperyment społeczny, zawołała. Okazało się, że moja siostra i jej znajomi z Wydziału Psychologii robili projekt o czasie reakcji w sytuacjach kryzysowych. Przypadkowi. Przechodnie słyszeli krzyki i wezwali policję, która przyjechała przed moim przybyciem. Problem? Mieszkanie należało do rodziców Martyny, którzy nie mieli pojęcia o eksperymencie. Drugi problem? Byłam w trakcie starania się o staż w kancelarii prawnej, a na nagraniu wyraźnie było widać, jak wbiegam do cudzego mieszkania bez pozwolenia. Funkcjonariusz nie był rozbawiony. Sporządził notatkę o zakłócaniu porządku publicznego. Julka dostała surową naganę od dziekana wydziału i została zawieszona w prawach studenta na miesiąc.